Faryzeusze i inni uczeni w piśmie próbowali co jakiś czas gdzieś podchwycić Jezusa, przyłapać na jakiejś nieścisłości, na być może niekonsekwencji, czy zaprzeczaniu jasno prawu mojżeszowemu. I tak w 19 rozdziale Ewangelii Mateusza przyszli do niego i pytają, czy wolno odprawić żonę swoją dla każdej przyczyny, czyli, jak to się mówi, rozwód na żądanie. Nie? Prawo mojżeszowe zakładało, że jeśli mąż nie jest zadowolony z żony, no to pisze jej taki właśnie list i może ją z powrotem do ojca odprawić. Jezus mówi im tak. Czyż nie czytaliście, że Stwórca od początku stworzył mężczyznę i kobietę? Dlatego opuści człowiek ojca i matkę i połączy się z żoną swoją i będą ci dwoje jednym ciałem, a tak już nie są dwoje, ale jedno ciało. Co tedy Bóg złączył, człowiek niechaj nie rozłącza. Pokazuje im Boży plan dla małżeństwa. Pokazuje im, że małżeństwo i stosunek seksualny zmieniają rzeczywistość. To już nie są po ślubie dwoje oddzielnych ludzi, ale to już jest jedno ciało. Dlatego mówi, nie można tego rozdzielać. No to ci faryzeusze mówią, no ale przecież Mojżesz pozwolił jednak odprawić żonę. Jezus na to. Mojżesz pozwolił to zrobić ze względu na zatwardziałość, czyli grzeszność waszych serc. Ale od początku tak nie było. To nie jest Boży plan dla małżeństwa. I teraz jest ciekawostka. Włączają się już nie faryzeusze, ale teraz jego uczniowie. I mówią, no to jeśli tak, jeśli nie można pod żadnym pozorem, tylko tam z powodu cudzołóstwa, tu Jezus mówi, nie można oddalić żony, jeśli mi się przestaje podobać, czy mnie denerwuje i tak dalej, to nie warto się żenić. Widać, że małżeństwo to rzeczywiście wyzwanie ponadnaturalne. Dlatego przynajmniej ja uważam, że możesz mu sprostać, że ja mogę mu sprostać, tylko dzięki ponadnaturalnej pomocy Boga. Taki jest Boży plan.